Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem PoterN, a to jest kolejny odcinek z FIFA World Ultimate Team. Zagrajmy dzisiaj kolejny mecz, ostatnio był niezwykła wygrana 5-0, mamy już awans pewny. Na razie jeden remis, reszta wygrane. Czas utrzymać dobrą formę i pierdolnąć następnego mecza, który okaże się zwycięstwem. Mamy oczywiście standardowo dalej swój złoty angielski skład. Parę murzynków, parę białasów. <clears throat> No i tak jest. Zobaczymy, kogo nam wyszuka, jakiego dobrego gracza lub słabego jak ostatnio. Liczymy na tą drugą opcję. Na tą pierwszą bym nie chciał za bardzo. Zobaczymy, co nam wejdzie. Łączy. Łączy, łączy. Czy połączy? Kto to wie. O kurwa, EA, EA. Staraj się. Chcę zagrać. Jeszcze dzisiaj. Zajebaj im. Ile można czekać? Najgorsze jest to, że nie da się anulować tego ciulstwa. Muszę czekać, no. Kurde, wyjdź ty pajacu zasrany gnoju. Się muszę czekać. W ogóle już mam swoje prawilne 18 lat. Zakończyłem je w tamten piątek. No bo dzisiaj sobota, czyli tamten piątek. Pobalowałem 3 dni. Popiłem. Hajsy zgubiłem. I tak właśnie było. Nie było lekko. Ale jest dobrze, jest 18, prawilnie na legalu. Dobra, chwila, wejdziemy jeszcze raz w to. Pizgę no stąd. Dobra, na sam jeszcze raz ta FIFA World. Dobre. W ogóle fajną tapetę mam, nie? Dzięki. Zawsze wiedziałem, że jest najlepsza. Muszę się na kimś wzorować, no nie? Happy birthday, kurwa, to you. Happy birthday, kurwa, to you. Chcemy zagrać meczyka. Łatwego jak twój fiut.
Pyknemy se sam. Obyś mi znalazł teraz, nie? I jej. Was wszystkich normalnie sprzedam. Wyrucham wasze matki, dzieci. Pomijam synów oczywiście. Ale córki wchodzą w grę. Dobra. Mamy jakiegoś Turka pierdolonego. A ty sam możesz. A widzę English? Ja, English, English. Walker Company, The Girl. Onoha. Felipe Luis. Tiotte. Walcott, Atsu, Shirley, Costa, Małpo Costa, jebany. I Szczurgę. Prawie jak Szczurgę. Chodzi mi o napastnika, a nie o Szczurle. Jaki on ma bilans? No, ciulski hobeja. Dobra. Jademy zaś klawiatura only. Ja wszystko na klawiaturze Fapie, klawiatura. Gram, klawiatura. Facebook, klawiatura. Biję siostry, klawiatura. No wszystko. O ciulu. Ho. Ho. Pa. Wow! Ale lag. Tutaj to. Pa, dobre. Dobre, wiem. Hops, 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 hops. I ciul. Chuj do dupy pulok obity. Kopnij to do bramkarza. Małpo Costa jest kapitanem u nich, widzę. I czemu kurwa? Co on ma za lagi fiut zasrany? Co kopiesz tą piłkę, gnoju? Jeszcze jak tyś to kopnął, nie? I będzie od nich out. No, masz szczęście. Tym szmaciurkom nie możemy pozwolić na strzelenie bramki. Patrz jak on gra. No popatrz, kurwa. Aż mi go żal, kurwa. Kopiej ta bala i biegnij za nią. O! Zmyła, zmyła. A, pięknie. Rzut rożny. I coś widać gira, ty kurwo, jak mój jest. Pa. Ciulu, ty. Ty sobie daj spokój z piłką nożną, ciś na szachy. Ah, trybuny widzę czerwone. Oby okres i jego matki. Ej, kurwa. Wiesz jak cię kopię po nogach. Taki chuj. No nie gadaj, że jedna akcja i on mi strzeli. Ale się wkurwie. No. Gary Cahill jest dobry, no. Przyznajmy mu to. Pięknie. Hops. Trzeba było go kopnąć w ten pysk. Ho. Pięknie. Hops. Hops. No i gdzie kurwa tyś go widział, pajacu?
Weź no to go tam pilnuj, te. Pięknie. Joe Hart, kurde. No cię kocham. Kocham cię i kochałbym cię. Pomimo, że jesteś synkiem, chłopem, mężczyzną. I kurwa, bier te giry. Hop, hop, hop. Dobiegnie, taki chuj. Hop, hop. Nie. No kurde, ale mnie wkurzają te lagi pieprzone. Gnojek. Kopej go. Biegaj, biegaj, biegaj. Pa, on wyjdzie na aut. Śmieć. Ty, no kurwa nie, jego to oni ma nie o tobie, debilu pierdolony. Wyjebej to. Dobra. Ja daj mu tabala, bądź sympatyczny dla niego. O kurwa. Podejdź. W ogóle jak Legia grała pięknie za Ajaxem, nie? Widzieliście, podobnie to wyglądało ten strzał. Tylko że z boku. Hop. Łoje, co skierował do... Koniec pierwszej te 0-0. Ale skierował w ogóle ta balaka indziej, nie? O, motherfucker. Dawaj. Jesteśmy na moim stadionie bodajże? Nie, na bank od niego. No i jak tam biedą, kurwa, piszczysz, ma to. Dzięki. Nigdy nie myślałem, że coś będzie łatwiejsze bardziej. Karik. Dobre. Piść! Myślę, że to uda mi się przyjąć. Ale mnie wyruchał. Jak ja jego matkę. W tą sobotnią noc, kiedy poszła pod mój koc. O, o, pięknie. Pięknie. Świetnie, wiem. Nie no, to go nie mogło zaskoczyć. Przyznajmy sobie to szczerze, nie szczerze. Ja się w ogóle nie szczerze. Ho! Kopnij go. Dobra. I pizgaj Remi. Kopnął cię?
Zawsze mnie wychuja. Nie. Nie. No gdzie ten... Co? Kurwa! Ja pierdolę, nie. To jest kurwa pierdolony debil. Żaden nie doszedł. Skurwiel jebany. Bo ci się ty kurwa matka spuściła. Nie kopnął mnie! Kurwa, taki chuj, kurwa. Wypierdalaj. Dawaj ta bala, ty kurwo. Szmato jebana. Nie kopnął mnie! Nie widziałeś. No nie widziałeś, kurwa! Ja już myślę, nie. No by tak tego kurwiarza jebanego wyjebał stąd ze składu w chuj, nie. Kurwa, nie umiesz kopnąć w biegu, nie? Nie umiesz. Się musisz, kurwa, zatrzymać jako jedyny piłkarz, kurwa. Jaki jest tutaj. Leć za tym, goń ta bala. Dobra, to przewidział, ale tego nie. Kopnij to szybko. Tak już, jak już to na remis przynajmniej. Ja, Lampard, ja. Nie, trzech moich. Kurwa mać. Kurwa mać. No nic, porażka. Nic nie zrobimy. Jebany cwel raz wykorzystał i kurwa wygrał cały kurwa pierdolony mecz. Więc jeśli ci się spodobało, bo mnie za chuja, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i ty kurwa lecisz z drużyny mojej. Wypierdalaj. Na razie, cześć.